Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru marsz!
Zaszczytu złożenia przysięgi na sztandar dostąpili czterech żołnierzy obrony terytorialnej. Są to szeregowy Iwona Gaponiuk, szeregowy Katarzyna Utnik, szeregowy Adam Saniuk, szeregowy Krystian Krajniak.
Do przysięgi!
Proszę powtarzać za mną słowa roty przysięgi wojskowej. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam. Ja, żołnierz Wojska Polskiego przysięgam! Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Bronić jej niepodległości i granic. Bronić jej niepodległości i granic. Stać na straży Konstytucji. Stać na straży Konstytucji. Strzec honoru żołnierza polskiego. Strzec honoru żołnierza polskiego. Sztandaru wojskowego bronić. Sztandaru wojskowego bronić. Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie. Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie. Krwi własnej ani życia nie szczędzić. Krwi własnej ani życia nie szczędzić. Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg.
Po przysiędze! Żołnierze składający przysięgę. Tył, zwrot. Trzy kroki na wprost, marsz! Tył, zwrot. Poczet sztandarowy do szyku. Marsz!
Sztandar, na który żołnierze obrony terytorialnej złożyli dzisiaj przysięgę, to sztandar 16. Dolnośląskiej Brygady Obrony Terytorialnej.
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Proszę księży kapelanów o udzielenie Bożego Błogosławieństwa. Błogosławieństwa żołnierzom udzielą ksiądz pułkownik Radosław Michnowski.